Jak zaprojektować profesjonalne logo w mniej niż pięć minut za darmo? W dzisiejszym filmie pokażę Ci tutorial, w którym krok po kroku zaprojektujemy sobie logo w darmowym programie Canva. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Klaudia Stawiarska i od sześciu lat buduję swój biznes przez internet. Na moim kanale dzielę się wiedzą, jak rozwijać swój biznes, jak automatyzować ten biznes, jak projektować w Canvie i jak tworzyć skuteczne grafiki. Więc jeśli jesteś po raz pierwszy tutaj, to zapraszam Cię do subskrypcji, żeby nie przegapić żadnego z moich odcinków. Zanim jednak przejdziemy do tutorialu, to dla osób, które nie wiedzą, czym jest Canva, jest to darmowy program graficzny, który możesz używać bezpośrednio przez internet, bez względu na to, czy jesteś początkujący, średnio zaawansowany, czy jesteś osobą, która prowadzi swoją firmę samodzielnie, czy jesteś osobą w zespole, która jest odpowiedzialna za tworzenie kontentu do social media, czy w ogóle do internetu, to Canva będzie dla Ciebie idealnym rozwiązaniem, ponieważ tutaj stworzysz wszelkiego rodzaju grafiki, czy będzie to logo, prezentacja, czy nawet strona internetowa, czy wszelkiego rodzaju grafiki właśnie do social media, a nawet różnego rodzaju wideo, rolki, krótkie wideo, długie wideo i tak dalej. To wszystko stworzysz za darmo w Canvie, więc jeśli jeszcze nie korzystałeś z Canvy, to polecam Ci zacząć używać tego niesamowitego narzędzia. Na moim kanale znajdziesz dość sporo filmów, które są poświęcone tylko tematowi Canvy, więc jeżeli jest to temat dla Ciebie nowy, to możesz przejść do mojego kanału, do playlisty i w playliście Canva Tutoriale znajdziesz krok po kroku różne filmy, w których nauczysz się, jak projektować w Canvie. A gdyby to było dla Ciebie za mało, to oczywiście zapraszam Cię do mojego kursu Canva Master Grafika oraz Canva Master Video, w których nauczysz się krok po kroku od A do Z wszystkiego, co musisz wiedzieć o Canvie, jak projektować wyróżniające się skuteczne grafiki, które będą przyciągały do Ciebie jeszcze więcej klientów. Więcej informacji na ten temat zostawię pod tym filmem, a teraz zapraszam Cię do mojego komputera. Ok, więc jesteśmy w głównym panelu Canvy i pierwszym krokiem do stworzenia logo w Canvie jest wybór odpowiedniego szablonu, dlatego że my tutaj będziemy projektować logo na gotowym szablonie, nie będziemy wszystkiego rozpoczynać od nowa. Więc Canva oferuje bardzo duży wybór profesjonalnie zaprojektowanych szablonów logo, które możesz dostosować do swojej marki, do swojego stylu, jakkolwiek będziesz chciał wprowadzić zmiany w tym szablonie, po prostu e, za chwilę Ci pokażę, jak to zrobić. Wystarczy, że wpiszesz w wyszukiwarce logo i tutaj wybieramy szablony I klikamy wyświetl wszystko. Więc tutaj wynalazły nam się gotowe szablony Canvy, jest ich ponad sześćdziesiąt cztery tysiące i na tych szablonach będziemy pracować. Zanim przejdziemy do konkretnego szablonu, to chciałabym Ci tylko zwrócić uwagę, że tutaj niektóre szablony mają tą ikonkę korony. Oznacza to, że są to szablony dostępne dla użytkowników Canvy płatnej, dlatego że Canva daje możliwość zarejestrowania się za darmo oraz właśnie daje też opcję premium. Gdybyś miał ochotę skorzystać z darmowego okresu próbnego na trzydzieści dni właśnie w wersji Pro, to pod tym filmem zostawię link mój partnerski, z którego możesz się zarejestrować i zacząć korzystać. Następnie możesz w każdej chwili zrezygnować, jeżeli stwierdzisz, że Canva Premium nie jest dla Ciebie. Ok, więc jak już y, otworzyły Ci się te wszystkie szablony logo, no to podejrzewam, że na pierwszy rzut oka no ciężko jest wybrać logo, które akurat będzie pasowało do Twojej branży czy też niszy. Możesz oczywiście jechać tutaj po kolei i e, obserwować sobie, co jest dostępnego. Natomiast jeżeli poszukujesz konkretnego logo do konkretnej branży czy niszy, to polecam Ci korzystać tutaj z filtrów. Mamy tutaj takie suwaki, wszystkie filtry i teraz możesz wybrać sobie różne właśnie kategorie. Czy na przykład będzie to temat marka, czy finanse, czy architektura, czy przedmiot, na przykład biznes, informatyka, technologia, nauka i tutaj możemy kliknąć wyświetl więcej, tak? Medycyna, angielski i tak dalej. Czy możemy wybrać sobie funkcję, jaką pełni, czy jaki będzie główny motyw, jaki styl i tak dalej. Więc y, polecam Ci korzystać z tego, dlatego że w ten sposób znajdziesz dużo szybciej konkretne logo dla konkretnej branży. Powiedzmy, że ja chcę znaleźć y, logo dla branży, może dla branży architektura, temat architektura. I w sumie ok, klikam zastosuj, zostawię tylko tą architekturę i zobaczymy, co nam się znajdzie. Więc mamy pięćset siedemnaście szablonów i tutaj mamy dość sporo fajnych projektów. Natomiast jeżeli nie ma tutaj w tej wyszukiwarce filtrów Twojego słowa kluczowego, to polecam Ci wpisać tutaj w tej lupce, na przykład jeżeli chcesz stworzyć logo w branży beauty, to wpisujemy logo beauty i tutaj znajdują się aż sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy szablonów logo. Także jak widzisz, jest ich naprawdę sporo. Więc wybieram sobie logo, które mi się podoba. Powiedzmy, że ja wybiorę sobie logo takie, żeby pokazać Ci na darmowej wersji. Załóżmy, wybiorę sobie takie. I klikam dostosuj szablon. I tutaj zauważ, że załadowały mi się dwie wersje tego logo z białym tłem i z czarnym tłem. Także fajnie, bo będę mogła je wykorzystywać na różne projekty. I teraz co robimy dalej? Teraz możesz tak naprawdę to wszystko po prostu edytować, więc wpisujesz tutaj nazwę swojej firmy, powiedzmy, no ja mam Klaudia Stawiarska. No i teraz jak widzisz, ten tekst mi się nie zmieścił, więc chcę zmniejszyć tą czcionkę, powiedzmy na trzydzieści.
Więc zmieścił mi się teraz tekst. Przesuwam sobie te elementy, żeby wszystko ładnie poukładać, także zostawiam tutaj moje imię i nazwisko, biorę te gwiazdeczki, jeżeli one mi się podobają, jeżeli nie, to je po prostu usuwam i pod spodem mogę zmienić te wszystkie nazwy, tak? Czyli Since, Beauty Blog, mogę sobie na przykład napisać Beauty Salon, Beauty Salon, salon piękności od dwa tysiące dwudziestego roku na przykład. I to może być moje logo. I to samo dokładnie robię z drugim, chociaż polecałabym Ci bardziej skopiować tą stronę i po prostu zmienić tło, tak? Więc zmieniłam tło um, tego logo i tutaj mogę zmienić czcionkę, kolor czcionki, tak? Prawdopodobnie zdajesz sobie z tego sprawę, że logo jest bardzo ważne, kiedy budujesz swoją markę przez internet, ponieważ logo nie tylko będzie sprawiało, że będziesz wyglądać profesjonalnie w oczach swoich odbiorców, ale również będzie wyróżniało Twoją markę na tle konkurencji. Natomiast oprócz logo jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą powinieneś posiadać, kiedy budujesz swój biznes online. Tą rzeczą jest posiadanie swojej strony internetowej. Jeżeli nie masz swojej strony internetowej, to tak naprawdę nie masz miejsca, do którego będziesz odsyłać swoich odbiorców. Jeżeli chcesz, żeby ludzie odbierali Ciebie profesjonalnie jako eksperta w danym temacie, to musisz zadbać o to, żebyś po prostu miał swoją stronę internetową. Jeżeli nie wiesz, jak stworzyć swoją stronę internetową, ponieważ jesteś nietechnologiczny i kompletnie nie kumasz tych wszystkich tematów związanych z WordPressem i tak dalej, to mam dla Ciebie świetne rozwiązanie. Jakiś czas temu stworzyłam kurs online, w którym krok po kroku pokazuję, jak założyć stronę internetową i zacząć prowadzić bloga, dzięki któremu zbudujesz profesjonalną markę w internecie. Ten kurs jest teraz za darmo, więc możesz z niego skorzystać w każdej chwili i dosłownie w siedem dni stworzyć profesjonalną stronę internetową, którą będziesz mógł promować wśród swoich odbiorców. Także jeśli jesteś zainteresowany budowaniem profesjonalnej marki za pomocą strony internetowej, to zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kursu. Link znajdziesz pod tym filmem. Jeżeli zdecydujesz w pewnym momencie, że to logo akurat Ci się nie podoba, to zauważ, że po, po lewej stronie tutaj w panelu otworzyły Ci się różne szablony podobnych logo, tak? Więc możesz sobie w każdej chwili dane logo wybrać i na nim zacząć pracować. Powiedzmy, że zdecydowałam, że jednak wezmę sobie takie logo i zacznę je edytować. Więc na przykład tutaj wpiszę sobie swoją nazwę firmy, Zaznaczam ten tekst, e, zmieniam tutaj odstępy liter, żeby mi się zmieściło. Klaudia Stawiarska. Tutaj mogę usunąć ten element, ten w sumie też. I teraz jak widzisz, no to logo zrobiło się takie trochę puste, łyse, bez wyrazu, więc mogłabym tutaj dodać jakieś konkretne, dodatkowe elementy, które będą wyróżniały te logo. Więc bardzo fajnym jest to w Canvie, że mamy dostęp do bardzo bogatej e, biblioteki elementów, dzięki którym będziesz mógł wzbogacić swoje projekty o właśnie te unikalne elementy. Więc elementy znajdują się po lewej stronie tutaj w panelu i tutaj możemy wpisać sobie dowolne hasło kluczowe, które znajdzie dla nas dany element. E, Najlepiej, żeby te elementy kojarzyły się z branżą, w której jesteś. Więc jeżeli jesteś na przykład beauty advisor, czy jesteś social media manager, kosmetyczka, jakikolwiek, jakakolwiek jest to branża czy nisza, to postaraj się wpisać tutaj po prostu słowo kluczowe, które będzie jakby kojarzyło się właśnie z tą niszą. Więc jeżeli ja jestem Klaudia Stawiarska, trener biznesu online, to wpisuję, mogę wpisać sobie na przykład biznes i, i popatrzeć, co mi się znajdzie. Tutaj mamy w grafika, klikam wyświetl wszystko i są różne takie e, grafiki, ikonki, które mogłabym użyć. Ale na przykład biznes może mi się kojarzyć z złotym, powiedzmy mi, złoty kolor i tutaj są różne też elementy złote, więc mogłabym sobie dodać jakiś na przykład taki właśnie złoty element, który będzie wyróżniał dodatkowo moją markę, tak? Na przykład mogę usunąć powiedzmy te koła, które były oryginalnie i zostawić sobie coś takiego. E, lub mogę na przykład zmienić sobie jakieś inne, tutaj wybrać. Na przykład mam tutaj takiego złotego koliberka, którego mogę dodać sobie po prostu nad napis mojego, mojej nazwy, tak? Czy na przykład tutaj jest jakiś taki powiedzmy motylek. To są takie bardziej kobiece, powiedzmy, kobiece pomysły na logo. Ok, więc te logo, które Ci pokazałam dotychczas, to jest takie w wersji damskiej, kobiecej, dla takich kobiecych biznesów. Natomiast teraz pokażę Ci, jak z, szybko możesz zrobić logo dla e, takiej wersji męskiej, tak? Ko, e, takich męskich biznesów. Także żeby zrobić takie logo, to wchodzimy w projekt i wpisujemy sobie e, słowo kluczowe, które jest powiązane z Twoim biznesem. Na przykład no, chcę za-, zrobić logo dla mechanika, powiedzmy samochodowego i wpisuję sobie e, słowo mechanik. Więc jak widzisz, znalazło mi się sporo propozycji logo dla mechanika. Wybieram sobie jakiś format logo, który mi się podoba.
I teraz dam Ci mega pro wskazówkę. Jak możesz korzystać z logo, czy w ogóle projektów w Canvie, które są oryginalnie płatne, a chciałbyś mimo wszystko z nich skorzystać, kiedy masz właśnie darmową wersję Canvy. Są dwa sposoby. Albo zapiszesz się na ten okres próbny, testowy trzydziestu dni w Canvie i będziesz po prostu tworzyć sobie projekty, te wszystkie premium, pobierzesz sobie te projekty, a później zrezygnujesz z Canvy Pro, więc za darmo po prostu możesz przez trzydzieści dni sobie zaprojektować te wszystkie e, różne grafiki i nie przejmować się tym, że musisz za to zapłacić. Lub opcja druga, która <laughs> myślę, że Ci się spodoba, to jest właśnie użycie tego projektu i znalezienie e, miejsca, w którym masz płatny element na tej grafice. Więc załóżmy, że ja wybrałam sobie to logo. Jak widzisz, ono jest w wersji Pro i e, musiałbyś za nie zapłacić, jeżeli nie masz właśnie tej Canvy płatnej. Więc to jest taka mega wskazówka, którą odkryłam jakiś czas temu i myślę, że wiele osób o niej nie wie. Także jak możesz skorzystać z płatnego projektu i stworzyć z niego <laughs> darmowy projekt. Więc wybrałam sobie tutaj to logo i teraz szukam na tym projekcie, który element jest płatny. Tutaj właściwie nie ma dużo elementów, jest pole tekstowe jedno i drugie, no i mamy element tutaj tego obrazka z tym kluczem, tak? Więc za-, zaznaczam sobie ten element i następnie przechodzę tutaj na tą ikonkę i, klikam informację i jak widzisz, jest informacja bezpłatnie w Canva Pro. Czyli co muszę teraz zrobić? Po prostu usunąć ten element i poszukać sobie darmowego elementu. Czyli wchodzę w elementy i wpisuję sobie na przykład narzędzia. Szukam sobie darmowego elementu, czyli nie wybieram tych z ikonką Pro, tylko wybieram elementu, który jest bezpłatny. Załóżmy, że ja sobie wybrałam taki element, powiększam go sobie. Mogę tutaj sobie zmienić też jego kolor na kolor tych napisów. Tutaj mam Mechanic Service, to załóżmy, że wybiorę sobie ten ciemniejszy, tak? I dobra, no tutaj możesz zmienić sobie oczywiście nazwę i tak dalej. Natomiast teraz jak klikniesz pobierz, to to będzie dostępne dla Ciebie bezpłatnie. Także to jest mega wskazówka, e, którą możesz wykorzystać we wszystkich innych projektach, nie tylko w logo, ale również w różnych grafikach. I teraz co robimy dalej? Chcemy pobrać nasze logo, więc e, jeżeli chcesz pobrać logo, to klikasz udostępnij, później pobierz i teraz są dwie opcje, jakie możesz pobrać swoje logo. Może być to logo, które będzie z przeźroczystym tłem, czyli takie logo, które możesz później przykleić do różnych swoich projektów, ulotek i tak dalej i nie będzie za nim żadnego tła, w tym wypadku białego, lub możesz właśnie pobrać logo z tłem. I teraz jeżeli chcesz pobrać logo bez tła, no to wybierasz sobie P N G i zaznaczasz tutaj tło przeźroczyste. I teraz uwaga, ta opcja tło przeźroczyste również jest dostępna dla wersji premium, tak? Czyli osób, które mają wersję Pro Canvy. Natomiast jeżeli nie masz Canvy Pro, no to tak jak powiedziałam, ja tak przynajmniej robiłam, kiedy nie miałam wykupionej wersji premium. Po prostu przechodziłam sobie na ten okres próbny Canvy, tych trzydziestu dni. Wtedy projektowałam sobie różne grafiki, które były w wersji premium, pobierałam je, między innymi logo z tłem przeźroczystym i później po prostu rezygnowałam z tego okresu próbnego i wracałam na tą darmową wersję Canvy. Więc tak szukałam różnych rozwiązań, żeby po prostu nie musieć za to płacić. Natomiast e, od e, ponad roku czasu już używam Canvy Premium i jestem niesamowicie zadowolona. Bardzo mi to ułatwia życie. Bardzo Ci polecam generalnie, jeżeli budujesz swój biznes na sto procent e, w internecie, ponieważ tutaj naprawdę jest zupełnie inna jakość tworzenia projektów i jest dużo łatwiej niż w tej Canvie darmowej. Ale to jest oczywiście Twoja decyzja, zostawiam ją dla Ciebie. Natomiast tutaj <clears throat> wracając do tego pobrania logo, pobierzemy właśnie, pobiorę to logo w tych dwóch wersjach, żeby pokazać Ci tą różnicę, kiedy jest logo z tym tłem i kiedy nie ma tła. Więc wybieram sobie J P G, kiedy jest właśnie z tłem. Następnie zaznaczam stronę, czyli logo, które chcę pobrać i klikam pobierz. Teraz otworzę sobie te dwa logo i jak widzisz, jedno logo jest właśnie z tym tłem przeźroczystym, a drugie jest z białym tłem. I dla kontrastu pobierzemy sobie to logo kobiece, także tak jak Ci wcześniej pokazałam, ja wpisałam sobie tutaj kolor złoty i tutaj mi się podobało właśnie z tym kolibrem, koliberkiem, tym ptaszkiem, więc mogę sobie jego dać tak z tyłu albo powiedzmy no tak z boku, może lepiej będzie to wyglądało. I pobieram, udostępnij, pobierz. Tak więc w dzisiejszym tutorialu pokazałam Ci, jak w mniej niż pięć minut możesz stworzyć profesjonalne logo dla swojej firmy. I tak jak wcześniej również wspomniałam, polecam Ci stworzyć swoją stronę internetową, żeby zacząć wyglądać profesjonalnie w sieci, jeżeli jeszcze tej strony internetowej nie prowadzisz. Strona internetowa to jest wizytówka Ciebie, wizytówka Twojej firmy i oczywiście nie dość, że buduje Twoje, Twój autorytet, buduje zasięgi, ale również masz miejsce, do którego możesz odesłać swoich potencjalnych klientów, którzy mogą dowiedzieć się więcej na temat tego, kim jesteś, co sprzedajesz, jakie usługi, jakie produkty, w jakich cenach, jak można się z Tobą skontaktować i tak dalej, i tak dalej. Więc zachęcam Cię, skorzystaj z mojego bezpłatnego kursu już teraz i zacznij tworzyć swoją stronę internetową. A gdybyś chciał się nauczyć więcej na temat projektowania w Canvie, to oczywiście zapraszam Cię do mojego nowego kursu Canva Master Grafika, w którym krok po kroku nauczysz się wszelkiego rodzaju grafik, żeby móc budować profesjonalną markę w social media oraz na swojej stronie internetowej. Dlatego że grafiki, których Cię uczę w kursie, to nie tylko grafiki do mediów społecznościowych, ale również wszelkie inne grafiki, które są potrzebne w biznesie online. Więc to wszystko w tym filmie. Jak widzisz, stworzenie zachwycającego logo w Canvie to nie tylko przyjemność, ale także bardzo łatwe zadanie. Niezależnie od tego, czy jesteś początkującym, czy doświadczonym projektantem, Canva dostarczy Ci wszystkie niezbędne narzędzia, których potrzebujesz, aby ożywić swoje pomysły na logo. I na zakończenie, jeśli podobał Ci się ten filmik i był dla Ciebie pomocny, to nie zapomnij zostawić kciuka w górę i podzielić się ze swoimi znajomymi, którzy też potrzebują zrobić logo dla swojego biznesu. Pamiętaj również, aby kliknąć przycisk subskrypcji i włączyć powiadomienia, aby nigdy nie przegapić moich odcinków, które udostępniam każdego tygodnia na moim kanale. Więc dziękuję Ci jeszcze raz, zapraszam Cię również do innych moich filmów w temacie Canvy i biznesu w internecie i do zobaczenia w kolejnych moich nagraniach.